Jaką odzież termiczną wybrać i czy merino jest dobrym wyborem? Przekonaj się oglądając dalej. Witam Was na kanale Baltic B H P kropka P L. Ja jestem Paweł, a dzisiaj chcę Wam pokazać odzież termiczną wykonaną z wełny merino marki Snickers Workwear. Pewnie wielokrotnie zdarzyło Wam się przeglądać ofertę różnych sklepów, gdzie pojawiała się odzież termiczna, czyli my nazywamy to pierwszą warstwą, bo znacie, znacie pewnie naszą, czy pamiętacie naszą akcję Ubieraj się na cebulę. To właśnie jest pierwsza warstwa tej cebuli, pierwsza warstwa odzieży, którą powinniście nałożyć na siebie. Wracając do tego, od czego zacząłem. Przeglądając oferty sklepów pewnie zauważacie kolosalne różnice w cenach. Czym one są spowodowane? Właśnie domieszką wełny merino lub produktów wykonanych z wełny. Może, może nie w stu procentach, ale, ale bardzo, z bardzo dużą domieszką tej wełny. Czym się charakteryzuje wełna, to muszę Wam przedstawić trochę więcej, więc zobaczcie. Wełna merino produkowana jest, czy wytwarzana jest z owiec, odmiany owiec zwanej merynos, która owca ta biega sobie po łące, zjada trawę, potem jest ogolona. Czym się różni wełna merino od zwykłej wełny? Wełna merino jest bardzo, bardzo cienka. Każde włókno wełny merino jest mega cienkie, dzięki czemu włókno wełny merino jest bardzo cienkie, jest ich bardzo, bardzo dużo, a do tego każde włókno jest dodatkowo tak zwane włochate, dzięki czemu zatrzymuje ilość tego ciepłego powietrza. W lecie, kiedy ta wełna szybko odparowuje, kiedy się spocicie, ona szybko odparowuje, nie macie uczucia, e, mokrego kompresu gdzieś tam, gdzieś tam na plecach. Ale wracając do samej, samej odzieży. Snickers Workwear wypuścił taką serię odzieży roboczej, czy odzieży termicznej, e, którą Wam dzisiaj prezentuję. To są spodnie i, i koszulki. Ja Wam dzisiaj prezentuję koszulki. Dzisiaj wskoczyłem w rozmiar L. <clears throat> Bardzo delikatna. Jeżeli nałożycie ją na siebie, bardzo fajnie przylega do ciała. E, jak pewnie widzicie, różne są tutaj w różnych miejscach jakby wzory, to są różne przeszycia materiałów. E, bluza ta, czy ta odzież termiczna jest zapinana na zamek, dzięki czemu ma wysoką stójkę i możecie dobrze chronić swoje ciało przed zimnem. Rękawy to jest rozmiar L, można spokojnie jeszcze podciągnąć, na mnie są idealne. Te kolorowe przeszycia świadczą o tym, że nadają takiego sportowego, sportowego charakteru. No i sami widzicie, że dobrze, dobrze ten materiał się rozciąga, on jest naprawdę mocno, mocno elastyczny, dobrze przylega do ciała i będzie, będzie dobrze trzymał. I myślę, że odzież termiczna Wykonana z wełny merino to jest to, co powinno się znaleźć w szafie prawie każdego, kto, kto chce mieć dobrą, dobrej jakości odzież termiczną. Cena oczywiście jest wyższa niż jakichś tam standardowych odzieży termicznej, ale warto, powtarzam, warto zainwestować w dobry, dobrą odzież termiczną i warto o tym pamiętać, kiedy już nabędziecie taką odzież, nie wrzucać jej do pralki ze wszystkimi innymi rzeczami, bo wełna ma to do siebie, że przy wysokiej temperaturze będzie się kurczyła. Nie chcielibyście wyjąć z pralki takiej, <clears throat> takiej odzieży i już się nią nie cieszyć, bo będzie można dać ją dziecku. Trzeba pamiętać o tym, żeby używać płynów do, do prania wełnianych produktów przy niskiej temperaturze i wtedy ta odzież będzie Wam służyła i suszyła. Jeżeli jesteście zainteresowani taką odzieżą, tutaj możecie zobaczyć pod tym linkiem więcej produktów termicznych albo już tutaj zamówić, zamówić tą bluzę i, i do tego spodnie. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się i do następnego.